Dzień dobry, witamy Państwa na tradycyjnej pomeczowej konferencji prasowej po meczu 17. kolejki Betclic drugiej ligi, meczu pomiędzy Podhalem Nowy Targ a Podbeskidzie Bielsko-Biała. Wynik spotkania 2-0 dla gospodarzy. Witamy trenerów obydwu drużyn, trener drużyny gości, pan Marcin Włodarski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I trener gospodarzy, pan Tomasz Kuźma. Również, panie trenerze, witamy. I poprosimy o komentarz do meczu najpierw trenera drużyny gości.
Gratuluję gospodarzom zasłużonego zwycięstwa. Byliśmy drużyną, która słabo weszła w mecz. Graliśmy bardzo bojaźliwie do tyłu. Napędzaliśmy pressing gospodarzy. W taki sposób po własnej stracie straciliśmy pierwszego gola. Wiadomo, bramka nigdy nie pada po jednym błędzie. Tam był szereg tych błędów. Później po zmianach wyglądaliśmy trochę lepiej, ale na koniec nie zdążyliśmy nawet zdobyć bramki kontaktowej, także jeszcze raz gratuluję.
Michał Jagiełka, Tomek Górale. Do trenera Marcina Włodarskiego pytanie. Panie trenerze, odnośnie Jana Majsterka, tam coś poważniejszego się wydarzyło, że musiał zejść z boiska?
Tak, jest to skręcony staw skokowy. Nie dysponujemy zbyt dużą ilością obrońców, także każda kontuzja dla nas defensora jest ciężka. Natomiast na tą chwilę jest mi też ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądała z majstrem sytuacja dalej. Dopiero jest to świeże, więc myślę, że jutro będziemy wiedzieli dużo więcej.
Wtedy będzie wiadomo, czy zagra w ogóle z Sandecją, rozumiem.
Oczywiście, że tak.
Jest pan postacią nową, jeżeli chodzi o drugą ligę. Zszedł pan z ligi niżej. Z jakimi informacjami jechał pan do Nowego Targu na temat drużyny Podhala? I to, co się pan spodziewał, rzeczywiście było na boisku?
Skąd szedłem?
Jest. No z niższej ligi, z wyższej ligi pan zszedł do drugiej ligi, tak? Czyli jest pan jakby postacią nową, mówię o rozgrywki tej drugiej ligi.
Mhm. Tak, oczywiście. No, proszę się nie obrazić, ale jak przyjeżdżamy na mecz, to staramy się wiedzieć o przeciwniku absolutnie wszystko. Spodziewaliśmy się takiej gry, spodziewaliśmy się intensywnej gry. Tak jak powiedziałem wcześniej, wiedzieliśmy, że będą szli wysoko i w momentach takich no, dawaliśmy im tlen podaniami do tyłu niepotrzebnymi. W momencie, gdzie mieliśmy możliwość podań do przodu, ta bojaźń w nas jest za duża. Musimy być pewniejsi z piłką, jeżeli chcemy w nią grać, bo jeżeli chcemy kopać za linię obrony, no to wtedy musimy przyjąć trochę inny styl. Natomiast próbowaliśmy, chcieliśmy, a chcieć nie zawsze znaczy móc i dzisiaj niestety, ale no napędziliśmy gospodarzy i tak jak powiedziałem, odnieśli zasłużone zwycięstwo.